Witajcie w Gwiazdach na wyciągnięcie ręki. O, grawitacja, ciężko tak trzymać. No właśnie, ale grawitacja robi swoje, dzięki temu jest ciekawiej. Proszę Państwa, kolejna odsłona symulatora grawitacji, narzędzia internetowego do tego, aby symulować wszystkie możliwe układy grawitacyjne we wszechświecie. Tym razem skupimy się na Układzie Słonecznym. Popatrzcie Państwo na taki diagram, na który natknąłem się w Uranii, czasopiśmie Polskiego Towarzystwa Astronomicznego i Miłośników Astronomii, numer dwa tysiące dziewiętnaście łamane przez jeden. Tam, proszę Państwa, udało mi się natrafić na taki fantastyczny diagram, gdzie zaznaczona jest trajektoria asteroidy Goblin, bardzo tajemniczej. Najdalsza znana asteroida w Układzie Słonecznym, dalsza nawet niż Sedna. Także fantastyczny obiekt, równie fantastyczny co tajemniczy. No tak, ale chcielibyśmy troszeczkę lepiej poznać nasz Układ Słoneczny. W Wikipedii możemy znaleźć taki oto piękny diagram, gdzie są zaznaczone wszystkie planety i księżyce Układu Słonecznego i Słońce z zachowaniem skali wielkości tych obiektów. No ale chciałoby się dotknąć ich albo przynajmniej zobaczyć je w ruchu. No i to jest oczywiście możliwe. Kiedy wejdziecie Państwo na stronę symulatora gravity simulator kropka org łamane na solar minus system, no to trafimy, proszę Państwa, do grawitacyjnego raju naszego Układu Słonecznego. Przechodzimy w tej chwili do strony internetowej, na której te symulacje są dostępne. Zaznaczę tylko, że we wszystkich symulacjach możecie Państwo znaleźć taki przycisk, który powoduje, że macie możliwość ingerencji w ten układ. Możecie go trochę popsuć, poprawić, więc jest to fantastyczna rzecz. Tutaj macie Państwo możliwe różne przygotowane już presety układów grawitacyjnych. No, chociażby nasz Solar System, nasz Układ Słoneczny. Po kliknięciu ładuje nam się ta symulacja. Popatrzmy, jak to będzie wyglądało. No, proszę popatrzeć, mamy układ słoneczny, wewnętrzny, planety zewnętrzne. Możemy myszką się oddalać, przybliżać, możemy zmieniać kąt widzenia. Oczywiście w prawym górnym rogu możemy sterować pewnymi parametrami, możemy włączać, wyłączać nazwy, możemy sobie barycentrum włączyć i parę jeszcze innych rzeczy. Także bardzo fajna symulacja. Zaznaczam, możemy do niej dodawać różne inne obiekty. A teraz, proszę Państwa, taka niespodzianka. Możemy polecieć sobie praktycznie na koniec już, na kraniec Układu Słonecznego. Uwaga, układ Plutona. Zobaczcie Państwo, taki mały obiekt Pluton, a posiada tyle księżyców. I możemy po prostu je włączyć kliknięciem, uruchomić symulację, proszę bardzo. Zobaczcie Państwo, w jaki sposób one poruszają się wokół Plutona, a właściwie wokół wspólnego środka masy. Zobaczcie Państwo, tutaj na tym układzie grawitacyjnym to świetnie widać, ponieważ różnica masy między Plutonem a pozostałymi księżycami jest no, niewielka. W związku z czym ten Pluton widać, że wyraźnie również się kolebie, no bo te wszystkie obiekty, które tu widzimy, włącznie z Plutonem, obiegają wspólny środek masy. To nie jest tak, że obiekty księżyce Plutona obiegają Plutona. Nie, razem z Plutonem obiegają wspólny środek masy, co na tej symulacji świetnie widać. Co jeszcze ciekawego mamy? Proszę Państwa, księżyce galileuszowe wokół Jowisza. Możemy też zobaczyć ten układ, proszę bardzo. Przy okazji mamy tutaj jeszcze przelot sondy zaznaczony. No właśnie to jest takim fantastycznym smaczkiem tych symulatorów, że są też zaznaczone przeloty znanych sond i też istniejących misji, które nadal trwają. Także jest to świetna też zabawa i możliwość podglądnięcia, w jaki sposób tak naprawdę te misje się odbywają. Tak mamy tutaj układ Jowisza i cztery księżyce galileuszowe. Co ciekawego jeszcze, proszę Państwa, bardzo dużo fantastycznych możliwości. Zobaczcie, tych symulacji jest znacznie więcej, ale nam się powoli już niestety czas kończy. Ja jako astronom można by pomyśleć, że mam już dosyć takich symulacji, mam to na co dzień, ale to jest, proszę Państwa, tak fantastyczne narzędzie, które niedawno odkryłem, że z przyjemnością sam tym narzędziem się bawię. Proszę Państwa, zachęcam do tego, żeby patrzeć w niebo i symulować to niebo, no bo znamy prawa Keplera, znamy prawo grawitacji Newtona, więc cóż więcej poza komputerem potrzeba, żeby taką symulację sobie w domu zrobić. Jeżeli nie chcecie Państwo sami programować, to przynajmniej zacznijcie właśnie od przeglądania tych symulatorów, bo daje to dużo satysfakcji. Do zobaczenia.